Cześć widzowie, witajcie w kolejnym filmie. W tym filmie dość nietypowy odcinek. Yy, będziemy robić grę. Postaram się us- ustawić ten film jako yy, premierę. W sensie yy, takim, że no to będzie po prostu taki film yy, typu live'a. Yy, więc co my w tej grze możemy zrobić? Nie wiem jeszcze. Nazwijmy go jak, ją, ją jakoś. Yy. Nie wiem, czy jakiejś gry wtedy nie skopiuję. Bym musiał sprawdzić. Yy. Czy jest takie coś? Nie ma. Na szczęście nie ma. No to możemy. Na razie po prostu nazwa. Niech będzie. No i sobie tam ustawić. Nie wiem. Zróbmy najpierw mapę. Wpiszmy quest map. Żeby coś fajnego było. Nie wiem, czy coś fajnego znajdziemy. No to mi w ogóle fajnie nie wygląda. Więc mapę robimy sami. Ojej, to będzie najtrudniejsze. Yy, dobra. Mam taki. Zmniejszmy sobie najpierw baseplate'a, bo taki wielki nam niepotrzebny. Yy, nie, jest trochę większy. O, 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 o. Dobra, taki starczy. Wiem, że jest mini, ale będziemy go na filmach aktualizować. Znaczy ją grę. Yy, jakby to ustawić? Włączmy sobie Explorera i może yy, zrobimy to sobie z, yy, z tego fajnego materiału. Ustawmy go na taki kolor. Tutaj będzie taka ściana i tutaj też jedna. Zaplanowałem trochę, jak będziemy yy, tę grę tworzyć.
Oj, trochę tutaj przesadziłem. Yy, dobra. Będzie ściana takiej wysokości, znaczy głowa. Yy, nie. Przesuniemy to trochę. O, dobra. Jakiś... Weźmy najpierw Sworda. Dobra, mamy Sworda w naszym tym. Mamy już ściany zrobione, więc Explorera sobie włączmy. No i, i przejdźmy do robienia teamów. Może zrobimy takie coś. Nie, nie chce mi się baseplate'a kopiować. Lepsze to, be-, to wtedy będzie zablokowane. Dobra. Yy, kopiujemy bez baseplate'a, bo nie chcę, żeby mi się ta mapa ruszała. Oddalimy to sobie daleko, daleko. Albo nie, wiecie co? Nie. Skywall. Aj. Czekajcie. Y, image. Takie coś zadziała? Y, ja nie wiem, jak to wygląda, widzowie. To by pasowało do tego. Dobra, gdzie to jest? Zobaczmy, gdzie to jest. Y, nie ma tego. Nie wiem, gdzie to jest, widzowie. Czekajcie. Y, nie, no nie ma tego. Więc sobie tego tak nie zrobimy, a chciałem, żeby to nie było widoczne. Ale dobra. Ja chcę zrobić takie coś. Admin. I nie wiem, co mi wtedy wyjdzie. Nie wiem, co... Dobra. Nie, to jest za słaby pomysł. Chciałem zrobić... Chciałem zrobić spawn dla admina. Ale nie. Dlatego po prostu... A, mam włączone! Nie zauważyłem. Yy, dobra. Team. Oto as. Dobra. I to będzie player.
No i będzie oczywiście na najlepszy kolor na świecie. Ale ta ściana fajnie wygląda. Z daleka to wygląda, jakby to był jakiś cement. Ja, ale to jest fajne. E, dobra. E, nie wiem, jakby to zrobić. Quest system. Tutaj mamy y, z dla gier One Piece, czyli na przykład podło, no po prostu z, z serialu, na którym y, jest po prostu, na którym jest oparte Blox Fruits. No i to jest takie coś. Yy, tego zioma może sobie jakoś zmienimy. Albo go w ogóle usuniemy. <laughs> Czekajcie, ja mam fajny pomysł. O nie, to się całe usunęło. No nie, co ja zrobiłem? Yy, dobra. Chcę usunąć tylko tego zioma. Questman. I... No nie, nie gadaj, że ja... Co ja zrobiłem? Nie wiem, co ja w ogóle usunąłem z niego, ale... A, trzeba go całego usunąć. Dobra, ro robię to szybszym sposobem. Robimy e, grę w betę. Będzie ona betą y, przez jakiś miesiąc. Potem wejdziemy w wersję zero jeden i to zero do, do wersji zero. No i jak będzie wersja jeden jeden, to wtedy y, po prostu wszystko zmienimy. Dobra, y, tutaj widzę, że jest ten też click part, levels, value zero. Ja w ogóle ty, tych levelsów nie potrzebuję. Uj, tem info. Bardzo fajnie. Zaczekajcie, level. A jak się... O, dobra. Dobra, quest zostawię. Teraz pluginsy. Dobra, siebie bierzemy. Ładuj się R sześć chcę. No co?
Dawaj. No jestem. Nareszcie się znalazło. To wyłączymy. I teraz y, tu... Y, przewróciłem się. Y, dobra, czyli widzę. Widzę, widzę, widzę. O nie, on, on to, on w to idealnie nie stanie. Więc ja... O, no kurczę. Dobra, usuniemy sobie trochę y, tych typków, bo nie są oni potrzebni. Dobra, mamy dwóch, no i to w zupełności wystarczy. Nie no, ja zapomniałem. Ej, to się, to się wyrównało, oczywiście, że nie. Więc ja biorę siebie, transportuję siebie tutaj, albo w ogóle usunę nazwę quest. Dobra, usunięte. Teraz to wszystko grupujemy w jedno i nazwiemy to quest. Dobra. To będzie taki zwykły quest jako T. W ogóle to jest MyGame czterdzieści trzy, właściciel Blox Fruitów. Więc nie wiem. Dobra, weźmy sobie co innego. To jest zarąbisty bacon. Aż tutaj jest jakiś miecz. On nie działa w starter packu, jego w starter packu nie ma. Dobra, więc bierzemy Workspace Quest. Ciebie tutaj nie potrzeba. <gasps> Usunąłem. <laughs> Nie, nie mogę ze siebie. Zajmie nam milion lat. Workspace Quest N P C. Nie. Head. Usuwamy, usuwamy. Ciebie tutaj nam nie potrzeba w naszym składzie. Boom. N P C. To nie ma już nic. Dobra. No i teraz click part, info, G U I, item, info, level, tekst. Tu nie da się przesunąć. Zapomniałem. No nie, muszę mikrofon sobie oddalić trochę. Dobra.
Dobra, w ogóle nie będzie N P C ta. Będzie y, po prostu taki sosiek. Nie wiem, jak to w ogóle nazwać. No po prostu takie kółko. Pokazuję, y, gdzie wziąć questa. Siebie biednego usuwam. No i tu będzie miejsce questa jeden, no i miejsce questa dwa. I nie będę się odzywał, bo y, mam amciu. Jedzenie mam. No i teraz sobie jem. A wy podziwiajcie, jak mi słabo idzie. Aha. Nie wiem, co ja zrobiłem.
Nie pytajcie się, dlaczego coś teraz włożę. Budowniczy! A nie! O dobra, nie zrespił się. O kurde, ale wielki. Uuu. Nie no, żartuję. Nie ustawię tego. Myślę, co by tu jeszcze ustawić. Widzowie, zjadłem już. Co my tutaj mamy? Jakieś fajne rzeczy. Starter, charakter, strips. Dobra, nie wiem, co to jest. Uuu, Bubble Chat Configuration. Można zmieniać kolory. Chat window. Ja chcę, żeby to tutaj zielone, nie wiem w ogóle, co to daje. Y, tutaj, żeby było niebieskie. Nie chcę takiego czegoś. Dobra, tutaj niech będzie takie. I nie, i tutaj niech będzie takie.
Dobra, Bubble Chat Configuration. Text color to chcę, żeby był taki. W ogóle nie wiem, co ja na początku zrobiłem. I text size szesnaście. Dobra. Bubble duration. Dobra. Niech to będzie takie. Teraz chat. I bubble chat, żeby był. Sprawdźmy sobie, jak to działa. Też, słuchajcie, działa. Pójdźmy sobie tam. A to yy, nie działa. Czemu miało działać? Yy, dobra. Zagrajmy sobie. Weźmy questa. <laughs> Tylko nie chcę, żeby takie coś się pokazywało, to zaraz usuniemy. No i te bacony w ogóle się nie poruszają. A ja chcę, żeby one goniły. O, widzowie, znowu zmiana. O kurczę, widzowie, dajcie mi chwilę.